Cześć, zapraszam Was dzisiaj na odcinek filmowy Wirtualnej Akademii Liderów, w którym opowiem Wam, jak zachowywać się, jak się wypowiadać przed kamerą. Prawie każdy z Was, kiedy zapraszam Was przed kamerę, robi wielkie oczy i mówi: ale co ja mam mówić, gdzie ja mam się patrzeć?
Najlepsze, najlepsze w historii. Nie, ja już.
Momencik, bo tutaj wyglądam jak Janusz.
Mam stanąć na pewniaka?
Spokojnie, to nie jest live. Nie wymagam od Was umiejętności Krzyśka Ibisza, tylko to jest na zasadzie bardzo luźnej rozmowy. Zadam Wam pytanie albo kilka pytań, na które odpowiecie albo nie odpowiecie. Jeżeli nie odpowiecie, to znaczy, że realizator Wam źle zadał pytanie, to nie jest Wasza wina. Potem już kwestia tego montażu i tak w tej wypowiedzi wchodzi tak naprawdę 10-15 sekund.
Staram się jak najmniej myśleć.
Najlepiej myślę, że jest jak najmniej myśleć.
W trakcie głosowania się nie myśli.
Teraz myślałam o matematyce.
Nic się nie da myśleć, jest tak głośno, jest niesamowita energia ludzi dookoła.
Więc to nie jest tak, że musicie tutaj wypowiadać się i prowadzić co najmniej wykład. Nie, bądźcie sobą.
Daj mi tę noc. Turu, turu, turu.
Także naprawdę nie bójcie się kamery, tak naprawdę większość z nas ma za sobą robienie relacji filmowej na Facebooka czy na Instagrama. Wszyscy mamy styczność po prostu z mówieniem do ludzi. Także to jest właściwie to samo, to jest na zasadzie luźnej rozmowy. Nie spinajcie się, nie bójcie się, wszystko zawsze można pociąć. Nikt z Was nie zrobi kogoś, kim nie jesteście. Warto też pamiętać, żeby się nie bujać w przód, w tył, bo to zaburza ostrość obrazu. Zawsze fajnie jest, jak się na początku przedstawicie, powiecie, skąd jesteście, jaka jest Wasza rola na zawodach. To na pewno też rozładowuje atmosferę na początku wypowiedzi. Gesty jak najbardziej. To sprawia, że Wasza wypowiedź jest bardziej angażująca. Oczywiście nie przesadne, ale na pewno możecie gestykulować. Zachowujcie się naturalnie. To, jak my Was skadrujemy, to już jest nasza sprawa. Nie Wy o tym myślicie, tylko my. Mówmy wyraźnie. To jest naprawdę ważna sprawa, żeby mówić wyraźnie, bo od tego zależy, ile Waszej wypowiedzi wejdzie do filmu i czy w ogóle ona wejdzie. Pamiętajcie, że to jest Wasza wypowiedź, czyli Wasz subiektywny punkt widzenia. To, jak Wy czujecie atmosferę na zawodach, to, co Wam się najbardziej podobało. Jeżeli nie wiecie, jak odpowiedzieć na pytanie, zawsze możecie powiedzieć coś od siebie, coś, co byście chcieli powiedzieć, czyli na przykład to, czym dla Was jest sport. W tym momencie chciałam Wam przytoczyć fragment filmu z Integracyjnych Mistrzostw Polski, wypowiedź zawodniczki, której zadałam właściwie jedno pytanie, a ona w profesjonalny sposób odpowiedziała krótko, zwięźle i na temat, mówiąc właściwie, zawierając wszystko w swojej wypowiedzi, co ja chciałam osiągnąć.
Startuję po raz drugi w Integracyjnych Mistrzostwach Polski i w tym po raz pierwszy w badmintona.
Od razu, gdy przyszłam na pierwszy trening, pokochałam tą grę i uważam, że jest to też okazja do świetnej zabawy, a same integracyjne Mistrzostwa Polski bardzo cenię za wspaniałą atmosferę, możliwość do poznania nowych, wspaniałych ludzi, czy też spotkania znajomych z innych wydarzeń, których miałam okazję poznać wcześniej. Była to wspaniała gra, wspaniały i bardzo wyrównany mecz. Dziękuję też wszystkim, którzy we mnie wierzą, którzy mnie tu wspierają, którzy mi kibicują. Bardzo się cieszę, że mogę tu być i mam nadzieję, że nie jest to ostatni raz.
Sami jesteśmy w stanie zorientować się, kto jest ciekawą osobowością, z kim warto jest przeprowadzić rozmowę, kogo warto pokazać, kto się wyróżnia zdolnościami. Natomiast dużym ułatwieniem dla nas, realizatorów filmowych, jest to, jak ktoś wcześniej nam wskaże osoby, które warto jest pokazać w filmie, czy wyróżniają się swoimi sukcesami. Tutaj warto jest z nami wcześniej przegadać, z kim warto jest zrobić wywiad, kogo warto pokazać na filmie, chociażby z organizatorów, czy od sponsora, czy chociażby na przykład ktoś z ministerstwa się pojawi, to też warto go złapać, a zazwyczaj takie osoby pojawiają się na samym początku, więc im szybciej my wiemy, z kim zrobić wywiad, tym lepiej, dlatego że takie osoby zwykle bardzo szybko znikają z imprezy, więc trzeba je łapać na samym początku. No i zawodnicy, najważniejsi bez dwóch zdań, bez nich nie byłoby zawodów i nie byłoby tego, co najbardziej kochamy, czyli emocji, pasji. Czasami jest warto nam pokazać, że ten zawodnik wyróżnia się czymś osiągnięciami, sukcesami lub po prostu jest ciekawą osobowością, co na pewno my też zauważamy w trakcie zawodów i robimy z taką osobą wywiad.
Poziom na ampach jest przerażająco wysoki.
Mój występ był pierwszoklasowy, ewidentnie.
Ciężka techniczna konkurencja wymagająca bardzo szybkiej nogi, niesamowitej techniki, dlatego trenujemy godzinami w znoju, no naprawdę przerzucamy kilogramy na siłowni.
No i to by było na tyle dzisiaj. Jeśli macie jakieś spostrzeżenia, którymi byście chcieli się podzielić z innymi, lub jeżeli macie jakieś pytanie do mnie, możecie pisać w komentarzach, możecie pisać też bezpośrednio do mnie. Ja chętnie Wam odpowiem na jakieś pytania czy sugestie. Żałuję, że nam się nie udało spotkać w Wilkasach, ale co się odwlecze, to nie uciecze i mam nadzieję, że wkrótce będziemy wszyscy mogli się wspólnie zdezynfekować, a tymczasem zostańcie w domu i myjcie rączki. Pa!